Cześć Wam, witam Was serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj porozmawiamy o rasie kur Czubatka Polska. Nie wiem, czy się spotkaliście. Nie wiem, czy czegoś nie nagrywałem w ogóle na jej temat, na temat tej czubatki, ale to Wam jeszcze nagram, tutaj utrwalę trochę informacji, dowiecie się co i jak. Bardzo fajna kurka. Jak sama nazwa wskazuje, czubatka polska pochodzi z Polski, jak łatwo się domyśleć. Słuchajcie, jest to jedna z ras kur ozdobnych. Mm. Tak naprawdę już pojawiły się w latach osiemdziesiątych minionego wieku, więc no tutaj myślę, że, że dość, dość stara kurka, rasa kury. E, może zacznę od wyglądu. E, wiadomo, słuchajcie, jeżeli chodzi o tą czubatkę polską brodatą, bo taka występuje, e, była nazywana kiedyś kuram, kurami padewskimi. Jeżeli chodzi o budowę ciała, to mają bardzo delikatną budowę ciała. Charakteryzują się, tak jak sama nazwa wskazuje, czubem na głowie. Mają taki czub właśnie na głowie. No i cechą charakterystyczną, słuchajcie, tej kury jest broda, która tak naprawdę zakrywa dzwonki, jeśli je ta kurka owa posiada. Średniej wielkości ptak. Słuchajcie, nie posiadają grzebienia i na miejscu właśnie grzebienia, tak jak kurki posiadają, występuje taka narośl. Skórka tak naprawdę w, w kształcie przypominająca mm, jakby róg przed czubem, tak podają źródła. Także możecie sobie wyobrazić, dość fajna, taka specyficzna kurka. Yy, można je spotkać jako olbrzymy albo miniaturki. Jeżeli chodzi o olbrzymy, no to waga kogutów yy, to jest około dwóch tysięcy gram, około, może być więcej, może się wahać. Yy, a miniatury jest to około dziewięćset gram. Co do kolorów jeszcze Wam wspomnę. Yy, mamy biały, beżowy, czarny, jakiś yy, żółty, złoty. Także naprawdę kolorów jest wiele. W Polsce chyba najbardziej popularna biała, czarna, przynajmniej ja widziałem. I jest jeszcze, słuchajcie, czubatka polska bez broda. Hmm. I czym się różni? Różni się brakiem brody, słuchajcie, no to jakby jak łatwo się domyśleć, i barwą czuba. I ta barwa czuba, czub jest zupełnie innego koloru niż reszta ciała tej kury. Hmm. Można je nazywać białoczub holenderski, ponieważ zostały jakby, można powiedzieć, dopracowywane w Anglii, w Holandii, więc tutaj yy, tak naprawdę głównie tam występują. A w Polsce nazywamy je po prostu białoczubami polskimi.
Kura średniej wielkości. Słuchajcie, jeszcze wam powiem jako ciekawostkę, kurki nie posiadają grzebienia, a pod dziobem znajduje się takie barwne piórka, tak zwany taki motyleczek, motylek. Ok, co do wagi czubatki bezbrodej, również mamy olbrzymiej miniaturki, to pokrótce wam powiem, kogut około dwa i pół tysiąca gram, a miniatura około yy, koguta około dziewięćset gram, także bardzo podobnie, różnice są naprawdę minimalne. Yy, Słuchajcie, jeżeli chodzi o upierzenie, o barwę, no to może być barwa biała z czarnym czubem, z białym czubem, czarna z białym czubem, nakrapiana z białym czubem, niebieska yy, z białym czubem, także no tutaj, tutaj tych odmian też jest naprawdę sporo. Jeszcze pokrótce wam powiem, żebyście już wiedzieli. Hmm. Mamy nowe odmiany, które zostały wyhodowane w Polsce, białoczuby żółte i czerwone. I nowymi wyhodowanymi odmianami właśnie jest odmiana bursztynowa, czekoladowa i srebrzysta. Tych nazw jest dużo więcej w internecie, jakbyście sobie poszukali, ale to są takie główne. Mm. Jeżeli chodzi o samą hodowlę, no to na pewno yy, należy zadbać o to, żeby nie miały za wilgotno, żeby dbać o tą ściółkę, gdyż jest to drób ozdobny i, i na pewno dość yy, akurat no, te kury nie są bardzo odporne na warunki, więc na pewno potrzebują ciepłego, suchego i dobrze wentylowanego lokum. Także tutaj kura mało odporna na choroby, więc jak nie macie warunków, no to yy, nie polecam raczej, bo może wam zdechnąć. Woliera, wiadomo, jeżeli woliera, decydujemy się na wolierę, no to zadaszona, sucha. No, jeszcze tu wam pokażę. Bardzo ważne jest żywienie tych kur. Można o tym nagrać oddzielny odcinek, e, ponieważ tak jak już e, wspominałem, są dość wymagającym, e, wymagającą rasą kury. Jeżeli byście byli zainteresowani, to piszcie, bo tutaj można naprawdę podawać różne rzeczy tym kurom. Aczkolwiek myślę, że jak będziecie normalnie je karmili, tak jak karmicie resztę kurek, to też im się nic nie stanie. No słuchajcie, już dawno im dałem jeść, a one nadal nie najedzone. Nadal nie najedzone.
No nudzi im się trochę w kurniku, mają niby otwarte, ale słuchajcie, jest tak zimno, jeszcze śnieg jest, a już też zachodzi słońce, że raczej ich nie będę już yy, na dwór, że tak powiem, wypędzał, już raczej zostaną. I jeszcze trochę posiedzą, zaraz zamykam drzwi, żeby im zimno nie leciało i też idę. Yy. Także mówię, jeżeli chodzi o tą kurkę, już tak podsumowując, bardziej wydaje mi się dla e, fanatyków, dla ludzi, którzy faktycznie lubią taki drób, e, lubią takie kury ozdobne i, i im się naprawdę podobają, to wtedy warto, a, a tak ogólnie do mnie jakoś nie przemawia akurat. Ale kwestia, co się komu podoba, kto co lubi, ja wolę jednak rasy kur nie, nieśnych na jajeczka, żeby były jajeczka, a niekoniecznie zależy mi na wyglądzie. Trzymajcie się, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, że wytrwaliście do końca. Cześć!